Rozpoczęliśmy, jeśli pan burmistrz pozwoli, rozpoczęliśmy <clears throat> kontynuację budowy ciągu chodniku, ciągu spacerowego bulwaru Kazimierza Deptuły nad Bugiem. Przy okazji też niejako dokonujemy zasypania schodów, które nie funkcjonowały przez wiele, wiele, wiele lat. To jest jeszcze pozostałość po tamtym okresie gospodarczym, systemie gospodarczym. Te schody w naszej ocenie miały ekonomicznego, rekreacyjnego, turystycznego uzasadnienia, w związku z czym proponujemy zasypać tę skarpę z zachowaniem wszystkich funkcji widokowych, jakie na tej skarpie będzie można realizować. Przypomnę, że tam będzie zlokalizowany punkt widokowy z dwiema lunetami, którymi będzie można podziwiać piękno okolicy. Będzie także w ramach realizacji tego projektu turystycznego punkt odpoczynku, czyli stoliki, czy stolik, ławki, stojaki na rowery, takie zadaszenie, no, wkomponowane w to właśnie miejsce i niezbędna przebudowa niezbędnej infrastruktury. Chcę tylko powiedzieć, że udało nam się ustalić z dyrektorem Zakładu Energetycznego, z panem Kosiorkiem, że zlikwidowana zostanie ta napowietrzna linia energetyczna, która nie ta wysoka średniego napięcia, ale jest taka jeszcze bliżej ulicy Kościelnej tego bruku. Taka linia, która kiedyś służyła jako zasilenie tego ostatniego budynku stojącego tam na dole. Dzisiaj nie ma tam odbioru prądu, w związku z czym te słupy zostaną zlikwidowane, łącznie z takim dużym narożnym w samym rogu już tutaj tego dojazdu do ulicy Kościelnej. No przypomnę, że na dzisiaj jest i tak, że i na tych słupach energetycznych stoją, świecą, nie świecą, ale wiszą oprawy i jednocześnie równolegle jest nasze oświetlenie uliczne, więc ta infrastruktura zniknie, będzie na pewno ładniej i przy okazji tej inwestycji dobudujemy taką też ścieżkę chodnik do samego bulwaru skweru Jana Pawła II. Skomunikuje się ta część i z pewnością będzie dużo bardziej funkcjonalna niż teraz.